Twój kot zawsze wybiera, aby spać z tobą i całkowicie ignoruje legowisko, które kupiłeś z taką troską. Cóż, to nie przypadek. Koty mają subtelne sposoby komunikowania się, a sposób, w jaki śpią obok ciebie, może ujawnić bardzo dużo o ich uczuciach wobec ciebie. W dzisiejszym filmie odkryjesz dziesięć ukrytych znaków, które twój kot próbuje ci dać, gdy śpi z tobą. Niektóre z nich cię zaskoczą. A zanim zaczniemy, daj mi znać w komentarzach, czy twój kot śpi z tobą każdej nocy, czy tylko czasami. Odkryjmy razem, co to oznacza. Znak numer jeden. Bezpieczeństwo i zaufanie. Jeśli twój kot wybiera, aby spać z tobą, to jest to wielki znak, że ci ufa. Koty to zwierzęta naturalnie ostrożne i zawsze są czujne na otoczenie. W dzikiej przyrodzie muszą chronić się podczas snu, więc nigdy nie spałyby blisko kogoś lub w miejscu, którego nie uważają za bezpieczne. Kiedy przytula się do ciebie, w zasadzie mówi, tutaj wiem, że jestem chroniony. Jeśli jeszcze dotyka cię łapkami lub śpi oparty o twoje ciało, oznacza to, że postrzega cię jako prawdziwego strażnika. I jest jeden ważny szczegół. Jeśli śpi do ciebie tyłem, możesz świętować. To pokazuje jeszcze wyższy poziom zaufania, ponieważ jest całkowicie bezbronny i nie ma żadnego strachu. Dla kota spanie tyłem do kogoś to jak powiedzenie, wiem, że nigdy byś mi nie zrobił krzywdy. Więc następnym razem, gdy twój kot się do ciebie przytuli, wiedz, że wybrał to miejsce, ponieważ ufa ci bardziej niż jakimkolwiek innym kątem w domu. Znak numer dwa. Wyrażenie miłości. Wiele osób uważa, że koty nie są tak czułe jak psy, ale to nieprawda. Koty po prostu okazują miłość w bardziej subtelny sposób, a spanie z tobą to jeden z największych dowodów ich uczucia. Jeśli twój kot lubi kłaść się na twoim kolanie, opierać głowę na tobie lub nawet rozciągać łapki w twoją stronę, to duży znak, że cię kocha. Te małe gesty wskazują, że czuje się całkowicie komfortowo w twoim towarzystwie i chce być blisko ciebie nie tylko dla bezpieczeństwa, ale także dlatego, że lubi twoją obecność. A jeśli mruczy, gdy śpi? Cóż, wtedy możesz być pewien, że jest szczęśliwy. Mruczenie to oznaka czystego zadowolenia, specjalny sposób, w jaki koty mówią, czuję się komfortowo i uwielbiam być tutaj z tobą. Ponadto koty często ocierają głowę o nas przed snem. Dzieje się tak, ponieważ mają gruczoły zapachowe w okolicy głowy, które uwalniają ich własny zapach, a robiąc to, dosłownie oznaczają nas jako część swojego terytorium. Oznacza to, że nie tylko cię kochają, ale chcą, aby cały świat o tym wiedział. Więc jeśli twój kot śpi z tobą, ciesz się tym szczególnym uczuciem, ponieważ to wyraźny znak, że masz ważne miejsce w jego sercu. Znak numer trzy.
Szuka twojego ciepła. Czy zauważyłeś, że twój kot uwielbia spać w ciepłych miejscach? Czy to na laptopie, w pobliżu słonecznego okna, czy nawet w pudełkach i kocach? Dzieje się tak, ponieważ koty mają wyższą temperaturę ciała niż my, a aby czuć się komfortowo, zawsze szukają źródeł ciepła. Kiedy twój kot wybiera, aby spać z tobą, może po prostu chcieć skorzystać z twojego ciepła ciała. W zimnie staje się to jeszcze bardziej oczywiste. Zamiast szukać swojego legowiska, woli być blisko ciebie, aby się ogrzać. I jest jeden interesujący szczegół. Koty są potomkami dzikich felinów, które spały razem, aby utrzymać temperaturę ciała. Ten instynkt trwa do dziś. I dlatego wiele kotów śpi blisko swoich właścicieli, tak jak robiłyby to z innymi kotami w naturze. Jeśli twój kot śpi przyciśnięty do ciebie, zwłaszcza w zimne noce, szuka nie tylko ciepła, ale także wzmacnia więź z tobą. Więc następnym razem, gdy owinie się wokół twojej nogi lub ułoży na twojej klatce piersiowej, pamiętaj, jesteś dla niego idealnym kocem. Znak numer cztery. Chce wiedzieć, co robisz. Koty są niezwykle ciekawe. Chcą badać wszystko wokół i rozumieć każdy ruch, który robisz. Jeśli twój kot nagle zaczął spać z tobą, może po prostu testować nowe doświadczenie. W końcu dla kota każde nowe otoczenie to odkrycie. Kiedy wchodzi na twoje łóżko i kładzie się obok ciebie, może próbować zrozumieć, czy to dobre miejsce dla niego. Ale zwróć uwagę, jeśli trzyma uszy w gotowości i jego ciało jest nieco napięte, nadal obserwuje i analizuje otoczenie. To oznacza, że jeszcze nie czuje się w stu procentach komfortowo, ale doświadcza czegoś nowego. Innym ciekawym znakiem jest pozycja spania. Jeśli twój kot śpi z głową opartą na twojej klatce piersiowej lub ramieniu, oznacza to, że ci ufa, ale jednocześnie pozostaje czujny na wszelkie dźwięki wokół. Teraz, jeśli zwija się z plecami do ciebie, ale trzyma głowę lekko obróconą, to jest komfortowy, ale wciąż monitoruje wszystko wokół. To zachowanie jest typowe dla kotów i pokazuje, jak równoważą potrzebę komfortu z ciekawością. Jeśli twój kot śpi z tobą z ciekawości, a potem wraca każdej nocy, gratulacje. Zdałeś test i teraz jesteś częścią jego rutyny. Znak numer pięć. Prośba o uwagę. Czy zauważyłeś, że czasami twój kot po prostu rzuca się na ciebie, gdy idziesz spać? Albo leży na twojej poduszce, tuż przed twoją twarzą, jakby próbował zwrócić na siebie uwagę. To nie jest przypadek. Koty dokładnie wiedzą, jak nas manipulować, aby dostać to, czego chcą. A jeśli zauważył, że spanie blisko ciebie zapewnia więcej pieszczot, głaskania i uwagi, to będzie to robił dalej. Czasami może to być sposób na poproszenie cię o głaskanie przed snem. Innym razem po prostu chce mieć pewność, że jesteś w pobliżu, gotowy odwzajemnić uwagę, kiedy tylko zechce.
I jest jeszcze jeden szczegół. Niektóre koty po prostu śpią w przesadzony sposób, aby upewnić się, że zauważysz ich obecność. Rozkładają się, zajmują prawie całe łóżko, leżą na twojej nodze lub nawet na twojej klatce piersiowej. To może być zarówno znak czułości, jak i sposób na powiedzenie: hej, człowieku, nie zapomnij o mnie. Więc jeśli twój kot śpi blisko ciebie i dba o to, abyś to zauważył, wiedz, że szuka uwagi i czułości. Odpowiedź na to zachowanie z czułością tylko wzmocni jeszcze bardziej więź między wami. Znak numer sześć. Rutyna i nawyk. Jeśli twój kot śpi z tobą każdej nocy, oznacza to, że stworzył nocny rytuał. Koty są zwierzętami niezwykle metodycznymi i uwielbiają trzymać się stałej rutyny. To sprawia, że czują się bardziej bezpiecznie i komfortowo. Może zauważyłeś, że twój kot towarzyszy ci przed snem, podążając za tobą z pokoju do pokoju. Może delikatnie miauczeć, czekać, aż się ułożysz w łóżku, a dopiero potem położyć się obok ciebie. To zachowanie nie jest przypadkowe. Obserwuje twoją rutynę i decyduje się jej częścią, tworząc codzienny nawyk. I jest jeszcze więcej. Jeśli zawsze pasuje w to samo miejsce, czy to na twojej poduszce, u twoich stóp czy obok ciebie, jeszcze bardziej wzmacnia to ideę, że stworzył stałą przestrzeń do spania. Dla niego to już nie jest tylko przypadkowy moment, ale część jego rytuału snu. Utrzymywanie tej rutyny pomaga wzmocnić więź między wami i powoduje, że twój kot czuje się jeszcze bardziej związany z tobą. Jeśli codziennie śpi w tym samym czasie co ty, gratulacje, stałeś się jednym z najważniejszych momentów jego dnia. Znak numer siedem. Czuje się samotny. Wiele osób uważa, że koty są niezależne i wolą być same, ale to nie jest całkowita prawda. Mimo że lubią chwilę samotności, koty również potrzebują towarzystwa i czułości. Jeśli twój kot dba o to, aby spać z tobą każdej nocy i podąża za tobą po domu przed snem, może to być oznaką, że tęskni za tobą w ciągu dnia. To jest jeszcze bardziej powszechne w przypadku osób, które spędzają wiele godzin poza domem lub mają tylko jednego kota bez innych zwierząt do interakcji. Innym wyraźnym znakiem samotności jest, gdy dużo miauczy przed snem lub ociera się o ciebie w natarczywy sposób, szukając większej bliskości. Niektóre koty mogą nawet leżeć blisko twarzy opiekuna lub spać na klatce piersiowej, aby mieć pewność, że będą jak najbliżej. Więc jeśli twój kot szuka cię przed snem, może to być jego sposób na powiedzenie: potrzebuję twojego towarzystwa. Odpowiedź na to wezwanie z czułością i uwagą sprawi, że poczuje się bezpieczniej i kochany. W końcu, dla niego, jesteś rodziną. Znak numer osiem. Oznacza terytorium. Jeśli twój kot zawsze śpi w tym samym miejscu w łóżku, ociera się o kołdry lub nawet ugniata poduszkę łapami, robi coś bardzo powszechnego wśród kotów. Oznacza terytorium.
Koty mają gruczoły w różnych częściach ciała, głównie w łapach, policzkach i głowie. Kiedy się ocierają o coś lub ugniatają materiał przed snem, rozprzestrzeniają swój zapach w tym miejscu. To jest sposób na powiedzenie innym zwierzętom, a nawet tobie, że to łóżko już ma właściciela. To zachowanie jest bardziej powszechne u kotów, które żyją w domach z innymi zwierzętami. Jeśli masz więcej niż jednego kota i tylko jeden z nich śpi z tobą, może to być znak, że rości sobie twoją przestrzeń. Jakby mówił, to łóżko jest moje, a ten człowiek też. Innym interesującym szczegółem jest to, że oprócz oznaczania terytorium, ten akt przynosi również komfort dla kota. Jego zapach wymieszany z twoim tworzy znajome i bezpieczne środowisko, sprawiając, że czuje się jeszcze bardziej swobodnie do spania. Więc, jeśli twój kot upiera się, aby spać z tobą każdej nocy i zawsze wybiera to samo miejsce, możesz być pewien. Już zdecydował, że ta przestrzeń należy do niego, a ty również jesteś jej częścią. Sygnał numer dziewięć. Widzi cię jako towarzystwo. Wiele osób ma wyobrażenie, że koty są z natury zwierzętami samotnymi, ale to postrzeganie nie jest całkowicie prawdziwe. Choć faktem jest, że koty mają bardziej niezależne zachowanie, potrafią również tworzyć głębokie i trwałe więzi ze swoimi opiekunami. Jeśli twój kot śpi z tobą każdej nocy, to wyraźny znak, że widzi cię jako najlepsze towarzystwo na ten czas odpoczynku, moment całkowitego relaksu i komfortu. Choć koty mogą być dość samowystarczalne w ciągu dnia, preferując swoją prywatność lub wręcz oddalając się, aby odpocząć w jakimś spokojnym kącie, w nocy wiele z nich odczuwa potrzebę bliskości. Gdy noc zapada, poczucie bezpieczeństwa i czułości, jakie daje obecność człowieka, może być pocieszające. A kto, jeśli nie ty, opiekun, który dba o niego z taką miłością, karmi i chroni, byłby lepszą osobą do dzielenia się tym intymnym momentem? Jeśli twój kot koniecznie chce się położyć blisko ciebie, dotykając twojej skóry łapkami lub wręcz układając się na tobie, to wyraźny sygnał, że docenia twoją obecność i czuje się całkowicie komfortowo w twoim towarzystwie. Niektóre koty potrafią nawet mruczeć cicho podczas snu, co jest silnym wskazaniem, że są w stanie czystego relaksu, zadowolenia i spełnienia. Mruczenie dla kotów jest także formą komunikacji, która wyraża dobrostan. Warto podkreślić, że koty, które były wychowywane z opiekunami od kociąt, mają tendencję do bardziej wyraźnego zachowania. Widzą ludzi jako członków swojej własnej rodziny, a dla tych kotów spanie z tobą nie jest tylko wyborem, ale sposobem na potwierdzenie emocjonalnej więzi, która między wami istnieje. To odzwierciedlenie tego, jak czują się bezpiecznie i kochane w twoim towarzystwie.
Dlatego, jeśli twój kot nigdy nie przepuszcza okazji, aby się przytulić do ciebie i dzielić z tobą łóżko, ciesz się tym unikalnym i specjalnym momentem. To oznacza, że naprawdę lubi twoje towarzystwo i czuje się spełniony oraz chroniony obok ciebie. To wyraźne wyrażenie miłości i zaufania, a doskonałe przypomnienie, jak głębokie i znaczące mogą być więzi między kotem a jego opiekunem. Sygnał numer dziesięć. Jak sprawić, aby twój kot lepiej spał? Ostatnia rada. Teraz, gdy już rozumiesz wszystkie powody, dla których twój kot śpi z tobą, co powiesz na wykorzystanie tej okazji, aby uczynić ten moment jeszcze bardziej komfortowym dla obu stron? W końcu, gdy twój kot dobrze śpi, staje się szczęśliwszym i zdrowszym kotem, a przy okazji ty również będziesz mógł mieć spokojniejszą noc snu bez zakłóceń. Jeśli uwielbiasz towarzystwo swojego kota w łóżku, praktyczną radą jest stworzenie dla niego ekskluzywnej i komfortowej przestrzeni. Możesz na przykład położyć kocyk lub poduszkę dedykowaną tylko dla niego. To pomaga uniknąć zajmowania całej twojej przestrzeni i zapewnia mu wygodne miejsce do odpoczynku. Pamiętaj, że koty uwielbiają miękkie i przytulne powierzchnie, więc ciepłe i puszyste miejsce może zrobić dużą różnicę w jego śnie. Może to także zmniejszyć szanse na to, że będzie szukał innych, mniej komfortowych lub wręcz niepożądanych miejsc, jak kanapy czy twoje ubrania. Jednakże, jeśli myśl o spaniu z twoim kotem nie jest zbyt kusząca, nie martw się. Istnieją inne sposoby, aby zapewnić mu poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Alternatywą jest użycie półek lub poduszek podwyższonych, umieszczonych blisko twojego łóżka. Koty uwielbiają być w wysokich miejscach, gdzie mogą obserwować otoczenie z uprzywilejowanej perspektywy i czuć się bezpieczniej. Umieszczając legowisko lub półkę blisko swojego łóżka, tworzysz dla niego znajome i bezpieczne środowisko, pozwalając mu przyzwyczaić się do spania w swoim własnym miejscu bez poczucia odrzucenia lub wykluczenia. Zawsze pamiętaj, że kiedy twój kot wybiera spanie z tobą, to wielki znak czułości, zaufania i więzi. To zachowanie jest wyraźnym dowodem na to, że ufa tobie i pragnie dzielić się momentami intymności. Wykorzystaj tę szczególną więź i przekształć ten moment w coś przyjemnego dla obu stron. Stworzenie komfortowego, przytulnego i bezpiecznego środowiska dla twojego kota to prosty sposób na jeszcze silniejsze wzmocnienie tej więzi i zapewnienie spokojniejszych i przyjemniejszych nocy snu dla obu stron. Teraz, gdy już odkryłeś, co to znaczy, gdy twój kot śpi z tobą, powiedz mi w komentarzach, który z tych powodów ma największy sens dla twojego kota. Czy on śpi z tobą każdej nocy, czy pojawia się tylko od czasu do czasu? Chcę poznać twoje doświadczenia. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz więcej wskazówek dotyczących zachowania kotów, zostaw lajka i zapisz się na kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów. To bardzo mi pomaga w dalszym dostarczaniu niesamowitych treści dla Ciebie i Twojego pupila. A jeśli znasz kogoś, kto ma kota przytulającego się na czas snu, podziel się tym filmem.
Jestem pewien, że ta osoba będzie zachwycona, mogąc lepiej zrozumieć zachowanie swojego zwierzaka. Bardzo dziękuję za oglądanie do tej pory. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.